Co tam słychać na budowie? Otóż przyjechał kontener sześciometrowy i powoli go wypełniamy. Koszt takiego kontenera na odpady mieszane tysiąc pięćdziesiąt złotych. W ogóle fajnie, że wjechał, bo dosyć wąska tutaj droga leśna. No ale udało się wszystko na styk. A ja jestem teraz w trakcie budowy ogrodzenia. Tutaj na jednym z płotów testowałem i wybierałem kolory impregnatów, który finalnie zostanie, to już dowiecie się w filmie o ogrodzeniu. Natomiast w tym filmie pytacie, to opowiem krótko o wkrętarkach, które naprzemiennie używam w moich pracach. Są to rzecz jasna wkrętarki Bosch, z którym współpracuję, choć żeby było jasne, nie jest to film z płatną promocją.
To są moje trzy najczęściej używane modele wkrętarek. Najmniejsza o wadze sześćset gramów dwunastowoltowa G S R trzydzieści pięć H X, cena pięćset pięćdziesiąt złotych. Kompaktowa osiemnastowoltowa G S R sto osiemdziesiąt pięć L I, waga dziewięćset gramów, cena trzysta pięćdziesiąt złotych oraz zakrętarka G D X dwieście C tysiąc dwieście gramów, siedemset pięćdziesiąt złotych.
I to jest tak naprawdę jedno z moich ulubionych elektronarzędzi do lżejszych prac.
Bo mam jeszcze mini szlifierkę, mini lisicę. Tam gdzie nie trzeba dużej mocy, to świetnie sprawdzają się poręczne dwunastowoltowe elektronarzędzia. Tą wkrętarką najczęściej kręcę meble, małe kołki czy regipsy. Fajna sprawa to przechowalnik do końcówek z tyłu zabudowy i według mnie każda wkrętarka powinna mieć takie coś, tym bardziej, że jest to odkręcane, jeśli komuś by przeszkadzało. Ok, zobaczmy różnicę. Mały wkręt do drewna na pierwszym biegu i na drugim. Teraz dłuższy i grubszy wkręt, drugi bieg i w połowie zahamowała. Na pierwszym biegu ciężko, ale dało radę wkręcić, także istotne jest też dobranie obrotów. Taki pośredni wkręt, trochę cieńszy od ostatniego na biegu pierwszym bez problemów. Musiałem docisnąć trochę narzędzie, bo końcówka skakała. Na drugim biegu podobnie, tylko szybciej. Druga wiertarko-wkrętarka G S R sto osiemdziesiąt pięć L I radzi sobie bezproblemowo z cieńszymi wkrętami, bez względu na bieg. Grubszy i dłuższy ciesielski wkręt na szybkim biegu nie dała rady, ale na wolniejszym bez problemów. Kamera tylko zgubiła ostrość, no ale cóż, zdarza się. Z trochę mniejszymi i cieńszymi wkrętami wchodzi jak w masło, tylko zależy też od końcówki wkręta, bo zdarza się, że na tych krzyżakowych skacze i trzeba wtedy mocniej docisnąć, ale to już problem nieumiejętnej pracy, doboru końcówek czy wkrętów. Na koniec kilka słów o zakrętarce, która ma większy moment obrotowy dzięki szybkiemu udarowi. Tu już bez oporu i problemów wkręcisz długie wkręty ciesielskie, nawet głębiej niż potrzeba. Nadaje się do wykonywania bardziej specjalistycznych prac wymagających dużego momentu obrotowego.
Co wybrać, to trudne pytanie, bo zależy od indywidualnych potrzeb i budżetu. Najbardziej uniwersalna z prezentowanych jest wiertarko-wkrętarka G S R sto osiemdziesiąt pięć L I, bo niewiele cięższa od dwunastowoltowej. Poza tym ma szybko zaciskowy uchwyt i użyjesz ją do wiercenia, wyrzynania otworów czy nawet mieszania farb. Poza tym jest tania, trzysta pięćdziesiąt złotych solo z dwoma akumulatorami siedemset pięćdziesiąt. No i dostępna jest też wersja z udarem. Jeśli masz więcej do powiedzenia w temacie wkrętarek, to pisz w komentarzach. Cześć!